Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalsza część rozważania o proroctwie i ciągle 1 Koryntian i 14 rozdział. Chciałem się skupić na trzecim wersecie. Więcej o tym kontekście powiedziałem wcześniej, natomiast trzeci werset mówi tak. A kto prorokuje, mówi do ludzi ku zbudowaniu i napomnieniu i pocieszeniu. Pierwsza rzecz, która myślę jest ciekawa, kiedy patrzymy na ten fragment, to widzimy kontrast. Że dwa kontrasty tak naprawdę. Pierwszy kontrast to jest taki, że drugi werset mówi, kto językami mówi, tak jak już mówiłem, że jest kontrast między językami a darem języków, a darem prorockim w 14 rozdziale. No i jaki jest ten kontrast? Drugi werset mówi tak. Kto mówi językami, nie dla ludzi mówi, lecz dla Boga. Nikt go bowiem nie rozumie, a on w mocy ducha rzeczy tajemne wygłasza. To jest o tyle ciekawe, że nasze zrozumienie proroctwa często jest takie, że jesteśmy ubezwłasnowolnieni w trakcie proroctwa, że po prostu musimy powiedzieć coś i co? I po prostu musimy. W jakimś sensie to jest prawda, znaczy w tym sensie to jest prawda, że jak patrzymy na tych proroków Starego Testamentu, no to właśnie oni mieli taką pewną, mieli samo się ograniczyć, tak? Nie mogli się zatrzymać, mieli pójść, powiedzieć i jakby tego Bóg od nich wymagał. Natomiast tutaj trochę inaczej wygląda. Znaczy to wygląda w taki sposób, że właśnie duchy proroków są poddane prorokom. To, co jest powiedziane w 32 wersecie. Możecie wszyscy kolejno prorokować, aby wszyscy się czegoś nauczyli, wszyscy zachęty doznali. Czyli nie chodzi o to, że gdzieś tam w jakimś sensie Bóg chce teraz, znaczy no właśnie wytrąca, można powiedzieć, trochę tą taki argument z rąk proroków, że ja muszę teraz powiedzieć słowo od Pana. Mówi, nie musisz, możesz zaczekać na swoją kolejkę. Kolejno macie prorokować, aby wszyscy się czegoś nauczyli, wszyscy zachęty doznali. Jak wszyscy naraz prorokujecie, to nie wychodzi nic dobrego. Generalnie apostoł Paweł mówi. I nie tak to ma wyglądać. Bóg jest Bogiem porządku, a nie i pokoju, a nie nieporządku, nie chaosu. No i to jest życie chaos. Jak 5 osób prorokuje naraz, no to co z tego wynika? Czy to jest Boże? No raczej średnio Boże. Najwyraźniej apostoł Paweł się sprzeciwia takiej koncepcji, że to od Boga pochodzi. Więc <clears throat> to jest pierwsza rzecz, że jakby prorokowanie jest w jakimś sensie powiązane z pewną dojrzałością, czy z pewną zdolnością przekazywania tego przesłania przez proroka, tak bym to powiedział. <clears throat> I głupotą, niedojrzałością jest jakieś takie kompulsywne spoglądanie na to. Tak nie jest. A z językami tak jest, bo mówisz językami, po prostu nie masz żadnego pojęcia, co tam robisz. A apostoł Paweł mówi, a z proroctwem tak nie jest.
<clears throat> Druga rzecz to właśnie jest pewna jawność prorokowania. Znaczy jest tu powiedziane, że on, kto prorokuje, mówi do ludzi ku zbudowaniu, napomnieniu i pocieszeniu. No więc jakby jest pewien duszpasterski wymiar tego, co się dzieje. I trochę już mówiłem o tym przed weekendem, że właśnie to prorokowanie ma być taką ponadnaturalną, ale jednak, i czasami nawet być może nieświadomą, ale jednak ukierunkowaną na dobro społeczności Bożą aktywnością poprzez człowieka, tak? Można zadać pytanie, co to znaczy w praktyce, czym to się od daru zachęty, napomnienia i pocieszenia różni. No ja myślę, że w jakimś sensie to się różni jednak tą pełną ponadnaturalną wiedzą, tak? Nawet nie poznaniem, ja bym powiedział, bo ja odróżniam dar poznania od daru mądrości. Tutaj w 12 rozdziale jest trochę powiedziane o tym, że właśnie mamy różnie dary. Dar proroctwa, dar rozróżniania duchów, mowę wiedzy, mowę mądrości. No, wydaje mi się, że jakby sednem w tym darze prorokowania, takim zborowym, podkreślam zborowym, bo w tym wymiarze ogólnokościelnym, uniwersalnym myślę, że apostołowie byli i się skończyli. Koniec. Tutaj nie ma o czym dyskutować za bardzo. Nie ma żadnych dodatkowych objawień, nie ma żadnych dodatkowych proroków danych Kościołowi, bo po prostu fundament został założony, koniec i kropka. Natomiast w takim wymiarze pewnej skuteczności, ja bym powiedział, skuteczności docierania z Ewangelią do ludzi, no to właśnie pewne rzeczy się mogą wydarzyć jeszcze, wydaje mi się. Zresztą mam też kilka świadectw o tym. Natomiast ten 25 werset jest jakby tym sednem. Znaczy, skrytości serca jego wychodzą na jaw, wtedy upatrzy na twarz, odda pokłon Bogu i wyzna prawdziwie Bóg jest pośród was. Czyli chodzi o to, żeby skłonić człowieka do nawrócenia, żeby w jakiś sposób i myślę, że nie możemy wykluczyć tego, że Bóg chce to zrobić w ponadnaturalny sposób. Myślę, że kompletny absurd, z definicji to musi być ponadnaturalne. Jeśli to musi być ponadnaturalne, to może się to również powiązać z jakimś ponadnaturalnym poznaniem, które czy sygnałem o tym, że ta osoba wie, że ma do czynienia z Bogiem, bo Bóg w jakiś sposób przekonuje tą osobę o tym, że on jest obecny, że on jest obecny w tym miejscu, gdzie Ewangelia jest głoszona. Może to być w różny sposób, może to być przez cuda, ale właśnie może to być też przez jakieś cudowne ukazanie, że Bóg wie, że Bóg wie o życiu tego człowieka, że to trafia, tak jak Luter mówił, trafia w serce, jak strzała w dziesiątkę po prostu. Idealnie uderza, tak jak nie po bokach, nie gdzieś tam po krzakach, tylko dokładnie w centrum trafia to, co ma trafić. I w pewnym sensie też to zbudowanie, napomnienie i pocieszenie rozumiem podobnie. To znaczy, są takie momenty w życiu, że chcemy upaść, chcemy odejść, chcemy, wiecie, jesteśmy zrezygnowani, jesteśmy zniechęceni, zdołowani, coś nam nie wychodzi, albo wręcz przeciwnie, wychodzi nam za dobrze, jesteśmy tak napompowani ego, mamy tak napompowane, tak nam się wydaje, jesteśmy już tacy mądrzy, że ten Bóg nam nie jest do niczego potrzebny, że jesteśmy, prawda, złapaliśmy świat w garści i trzymamy mocno. To różne głupoty, różne dziwne momenty nam się zdarzają w życiu. I właśnie takie prorokowanie, taki człowiek, który przychodzi od Boga i potrafi trafić w sedno po prostu. I to powietrze schodzi. Albo potrafi wziąć nas tak, postawić do pionu, z tego błota wyciągnąć, że stoimy. Wyjmuje nam buzię z tego błota, mówi, spójrz do przodu. Jakkolwiek sobie tego nie przedstawimy. Myślę sobie, że ktoś taki, kto nie tylko używa swojego umysłu, i to jest, myślę, sedno, nie tylko używa swojej mądrości, chociaż nie ma nic złego w umyśle i w mądrości. Wszystko są bardzo dobre rzeczy, to jest dobre i generalnie mamy ich używać, bo Bóg tego używa. Ale są takie momenty, kiedy to jest czymś więcej. I my wiemy o tym, że to jest czymś więcej. I myślę, że w takim sensie, jeśli to jest powiązane z pewnym poznaniem czegoś, jakiejś prawdy biblijnej albo jakiegoś ważnego aspektu naszego życia, to możemy powiedzieć, że to jest właśnie proroctwo. To jest coś, co dotyczy nas bezpośrednio. W tym, co pozornie dotyczy również tylko pośrednio nas, tak, bo jest skierowane do wszystkich ludzi. Trochę to, myślę, jest powiązane z oświeceniem. O tym oświeceniu może powiem odnośnie, może oddzielnie kiedyś, ale myślę, że przynajmniej wskażę list do Efezjan, pierwszy rozdział, 18 werset mówi o tym, że Duch Święty potrzebuje oświecić oczy naszego serca. Co to znaczy? To znaczy, że jest pewna rzeczywistość duchowa, która jest opisana przez Słowo Boże, ale potrzebujemy Światła od Ducha Świętego, żeby tą rzeczywistość zobaczyć, dostrzec. I to światło może w różny sposób przyjść. Natomiast jakby sednem jest to, że jeśli tego światła Duch Święty nie da, to nie będziemy pocieszeni, napomnieni, nawróceni, podniesieni. Po prostu nie będziemy. Więc potrzebujemy tego szczególnego Bożego dotknięcia i myślę sobie, że dobrze, jeśli to się dzieje w Kościele, bo Kościół jest ciałem Chrystusa, pełnią tego, który wszystko ze wszystkim wypełnia. I nie powinniśmy się dziwić, jeśli coś takiego w Kościele się dzieje. Panie, dziękujemy Ci za to, że jesteś obecny i daj nam właśnie we właściwy sposób przyjmować tą Twoją obecność, ale też, Panie, być używanym w pokorze, w radości, po prostu dlatego, że Ty jesteś obecny, Panie, nie żadnym dziwnym przypisywaniu sobie czegoś, czego nie mamy. I Panie, bądź w tym uwielbiony, niech ludzie przychodzą do Ciebie, padają na twarz i wyznają prawdziwie, Bóg jest pośród nich. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem i do zobaczenia.